Czas, aby wstrząsnąć sądem. Tylko jeden człowiek ma odwagę zmierzyć się, gdy szanse nie są równe. To już mój trzeci raz. Nic nie jest dla mnie niemożliwe. A więc udowodnij swoją sprawę, pani Wright. No dalej, Nick, pokażmy im. Nieporównywalne, nierozwiązane zbrodnie. Nieporównywalnie zdesperowani klienci. Niewyobrażalnie podejrzani świadkowie. Oraz prokurator inny niż cała reszta ujawnia się. To cud, że ktoś taki jak ty zdał egzamin wstępny.
Objection!
Jesteś po prostu gościem w masce. Za każdą maską leży mroczna przeszłość, Phoenix. Pięć lat temu. Sprawa, która połączyła ich losy razem. Dramat, który nareszcie się zakończy. Przeszłość, teraźniejszość, prawda. Przeszłość oraz teraźniejszość ujawnią prawdę.